Cześć piąteczki, zapraszam Was na czytanie horoskopu ogólnego na miesiąc maj. No i pięknie, piątki wchodzą w nowy etap. Z odwagą i nawet dziecięcą naiwnością postawicie odważny krok w przyszłość. Energia karty głupca jest radosna, nie bojąca się wyzwań, otwarta, no i spontaniczna. Dla Was, kochani, to nowe związki, nowe obowiązki, nowa praca, nowe mieszkanie, generalnie przygoda i rozpoczynanie z czystą kartą. To też trochę chaotyczna energia, czasami nawet naiwna i bezmyślna, więc uważajcie proszę na negatywne strony tej karty. Rycerz kielichów wskazuje na kierowanie się intuicją, zaufanie swoim emocjom i temu, co podpowiada Wam głos wewnętrzny. To jest też osoba bardzo miła i życzliwa, ciepła i taka, która z łatwością nawiązuje nowe znajomości. Kokietuje, ale jest przy tym szczera i otwarta. No, dalej jest Królowa Mieczy i tu już jest z lekka ostrzej, bo jest to ktoś, kto kieruje się głównie rozsądkiem. Może być ta osoba wycofana, do, chłodna w odbiorze. Także widzicie, że możecie się zetknąć z dwiema skrajnymi osobowościami. Jedna będzie szła do Was z sercem na dłoni, a druga nie będzie Wam przeszkadzać, ale też nie zamierza Wam niczego ułatwiać. To, kochani, może być też oczywiście Wasza energia, czyli jakiś dysonans pomiędzy umysłem a duchem, bo z jednej strony emocje, a z drugiej zdrowy rozsądek. Akurat taka harmonia jest bardzo ważna, więc myślę, że umiejętnie podzielicie tę energię w Waszych działaniach. No i na końcu mamy kartę maga. W pozytywnym znaczeniu jest to Wasza moc sprawcza nad wszystkim, czego się akurat podejmiecie lub już podjęliście, ale samodzielnie, konkretnie i odważnie, i wtedy macie jak najbardziej bardzo duże szanse na powodzenie. Trzeba będzie być pewnie elastycznym i umieć się dostosować do różnych warunków czy sytuacji, ale to nie powinno Was przestraszyć, tylko dodać Wam jeszcze więcej powera. Ja tu widzę piątki, nowe szanse i ogromne możliwości, to przede wszystkim. Także teraz jest Wasz czas na spełnianie marzeń i dążenie do celu. Rycerz kielichów przynosi dobre wiadomości, zaproszenia na bardzo fajne wydarzenia, ale on też może przynosić przeszłość. Sprawy, które w Waszej opinii już dawno zostały zamknięte, mogą do Was powrócić No i tutaj przyda się energia Królowej Mieczy, która jest taką twardą babką i jej się raczej nie podskakuje. Ona po to ma ten miecz, żeby się odciąć od tego, czego nie chce. Z drugiej strony ona może dość silnie manifestować swoją obecność w waszym życiu i też właśnie z tą osobą trzeba będzie troszkę ostrożnie i dyplomatycznie, bo ona ma dość cięty język, więc jeśli dojdzie do ostrej wymiany zdań, postarajcie się nie brać do tego do siebie i personalnie, ona po prostu taka jest. I jeszcze muszę wspomnieć o magu w negatywnym aspekcie, bo ta osoba manipuluje, żongluje faktami i jeszcze potrafi nabrać na to otoczenie, tak żeby ono samo się nie zorientowało. Uważajcie zatem na kogoś, kto obiecuje gruszki na wierzbie. Z drugiej strony wykorzystajcie energię tego maga do potencjalnego starcia z tą naszą piękną królową, tak? Także może uda Wam się ją zagiąć. W sferze uczuć piąteczki głupiec zapowiada nowy etap w związku lub w ogóle nowy związek. Rycerz kielichów dla osób w stałych związkach mówi o lojalności, oddaniu i ogromnej miłości partnera lub partnerki. Także możecie być pewni Waszych uczuć i są one jak najbardziej szczere. Możecie wpaść na jakieś fajne pomysły, wniesie to coś nowego do Waszej relacji. Królowa Mieczy to z jednej strony zdystansowana osoba, więc ja tu widzę bardziej radę, żeby nie iść w tą stronę, kochani. Może właśnie e, tym nowym, co niesie głupiec, jest zmiana Waszego nastawienia do związku, no i też e, zmiana Waszego zachowania względem partnera. E, ten miecz odcina Was od siebie, ale za królową stoi mag, który z kolei pomoże Wam przywrócić sprawom e, dawny dobry bieg. E, dla niektórych z Was królowa i mag e, mogą próbować się wmieszać w Waszą relację. Mag to ktoś, kto nie stworzy stałego związku, to raczej taki flircza, flirciarz i czaruś, także z nim to bez perspektyw na stałą relację. Single za to mają okazję do rozpoczęcia nowego związku. Głupiec z, ryce- z rycerzem kielichów niesie właśnie taką możliwość, ale znowu trzeba uważać na przeszłość tej osoby. Może się za potencjalnym partnerem ciągnąć właśnie osoba w Królowej Mieczy i może nie chcieć odpuścić.
Jako że mag to krętacz, to może zapomnieć Wam wspomnieć, masło maślane, o tym, że jego przeszłość nie do końca jest zamknięta. Z drugiej strony na pewno będziecie budzić zainteresowanie płci przeciwnej, czarować otoczenie. Również Wy możecie okazać się królową mieczy, bo często jest to osoba po przejściach, po rozwodzie na przykład, ale w otoczeniu tych kart widzę potencjał na rozpoczęcie kolejnego etapu w Waszym życiu. Więc kochani single, uważajcie na czarusia i przypilnujcie, żeby jego przeszłość, ale też Wasza, o czym mówi rycerz kielichów, była pozamykana, żeby można było z czystą kartą wejść w nową relację. W przeszkodzie, kochani, jest trójka kielichów. To pozytywna karta tak ogólnie, ale w negatyw-, w negatywie mówi o takim zbyt lekkim podejściu do spraw. Tak jakbyście byli trochę lekkoduchami i olewali pewne sytuacje. Taka właśnie postawa nie będzie Wam sprzyjała. Także niewskazane jest takie zbyt nonszalanckie podejście. Raczej należałoby ukierunkować się na konkretne i zaplanowane działania. To też informacja, że może być Was więcej niż dwoje, na przykład w relacji. Ja wiem, że to nie jest miłe, ale ja zawsze o tym mówię, kiedy ta karta pojawia się w negatywie, bo taki jest mój obowiązek, nic Was nie ściemniam. No i to by się, kochani, z drugiej strony składało w jedną spójną całość, czyli to, co mówiłam o pojawieniu się kogoś z bagażem. No a co tarot pokazuje, jako że będzie Wam sprzyjało w maju i to będzie, kochani, energia karty Sprawiedliwość. Także wszystkie formalne sprawy, które toczą się w Waszym życiu, będą przebiegały dla Was pomyślnie to raz, ale po drugie mogą się też zwyczajnie pomyślnie dla Was skończyć. Także nie odkładajcie ich na później, o czym przestrzega ta trójka kielichów, bo niepozałatwiane sprawy formalne, urzędowe i sądowe będą do Was wracać jak bumerang. A teraz macie naprawdę sprzyjającą energię, żeby zrobić z tym porządek. I zobaczcie, mówiłam, że rycerz kielichów przynosi do Was z powrotem przeszłość, coś, co myśleliście, że jest pozałatwiane. Tutaj trójka kielichów w przeszkodzie mówi, no nie, no troszkę zbyt lekko do tego podszedłeś. No i znowu karta sprawiedliwości radzi Ci, załatw to w końcu, weź się za to i ogarnij wszystkie formalności. No kochani, bardzo fajne czytanie, bardzo fajnie mi się te karty dla Was interpretowało. Trzymam za Was mocno kciuki, żebyście pozałatwiali to, co macie pozałatwiać. No i dajcie koniecznie znać, jak Wam zleciał maj. A ja Wam bardzo dziękuję za wysłuchanie i do następnego. Pa, pa!